Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na długo oczekiwany update'cik mojego baniaczka 300 litrów. Zaczynamy! Słuchajcie, ostatni raz około 2 tygodni temu wrzucałem Wam filmik i rozkminialiśmy, jak to fosfor i azot wpływają razem z potasem na odpowiedni rozwój roślinek. No ja po tych 2 tygodniach, powiem Wam szczerze, jak wrzuciłem ostatni filmik, pozbyłem się jednej roślinki. Konkretnie to była Rotala Red. Rotala Mexicana Red albo Rotala Mexicana Belem, jak kto woli. Podejrzewam, że tutaj za niskie KH miałem w zbiorniku, ona się mi po prostu rozpuściła. No niestety było to moje drugie podejście do tej roślinki i niestety nie udało mi się jej utrzymać. Natomiast to jest chyba jedyny, że tak powiem, minus tych ostatnich 2 tygodni. No jeszcze troszeczkę źle się dzieje tutaj z moją Ludwigią White, która dzielnie broniła się przez dosyć długi, długi, długi czas, naprawdę długi czas, bo prawie 4 miesiące w tym zbiorniku te sadzonki wytrwały bez problemu. No ale co tam, trudno, będziemy robić następne podejście, jak się nie uda jej tutaj odbić, chociaż tam delikatnie widać, że takie różowe sadzoneczki wychodzą. Reszta jest niestety przekryta w tym momencie przez Pogostemon Kimberly. No i tak ma być póki co. Tam sobie ta Ludwigia White rośnie. O, tam właśnie koło mieczyka. Ja natomiast tutaj zrobiłem troszeczkę porządku. Wreszcie wziąłem się za porządne przycinanie roślin. I jak możecie zobaczyć sobie tutaj od lewej strony, tutaj udało mi się w dosyć fajny sposób moim zdaniem rozmnożyć nesaea Gold. Słuchajcie, to co Wam mówiłem w ostatnim filmiku, czyli na temat nawożenia potasem i zastosowania odpowiednich stosunków potasu, azotu i PO4 w zbiorniku, przynosi tutaj jak najbardziej dobre efekty. Mianowicie nesaea Gold, te sadzoneczki oczywiście były o wiele większe niż teraz, co są tutaj, ale tutaj bardzo jedna fajna rzecz, że tak powiem, przykuła moją uwagę, no i to się potwierdziło w kolejnych dniach. Mianowicie, tutaj Wam zrobię jeszcze troszeczkę takiego close-upa. Zobaczcie sobie, ta nesaea Gold tutaj w bardzo fajny sposób zaczęła się rozwijać. Jak widać, te moje dawki potasu, o których Wam wspominałem, czyli w granicach między 10 a 15 ppm, Prawie na równi z azotem. Przy jednoczesnym trzymaniu właśnie azotu w ryzach na 12, 10, 12, 15 ppm. No i oczywiście przy podawaniu odpowiedniej ilości fosforu i uzupełniania tego magnezem, no daje taki efekt, że ta nesaea Gold bardzo, bardzo fajnie tutaj rośnie. W szczególności podobają mi się właśnie te szczyty, które nie są w tym momencie już powykręcane. Ja te duże sadzonki mocno przetrzebiłem. Te wszystkie powykręcane główki, ponadpalone stożki, wszystko wyleciało. Tutaj macie jeszcze może przykład o takiej jednej, gdzie tutaj trochę pokręcona jest. Natomiast te wszystkie tutaj sadzoneczki nowe, które zostały przeze mnie wsadzone, one dosyć szybko i bardzo fajnie się przyjęły. No i to mnie cieszy, ponieważ widać, że te warunki jednak w zbiorniku są ok. No niestety, tak jak wspomniałem, Rotala Mexicana Belem niestety nie przyjęła się tutaj u mnie po raz kolejny w zbiorniku, ale co tam, zobaczymy, może będzie jakieś hajsiwo, to zakupimy znowu jakieś dwie sadzoneczki, trzy, no i w końcu pewnie mi się uda to roślinkę też ogarnąć. Jak mówię, no ja się cieszę tutaj bardzo z tej nesaei Gold, ponieważ to była jedna z takich roślinek, którą bardzo chciałem mieć w swoim zbiorniku, a która za choinkę nie chciała mi rosnąć. No i właśnie tutaj poprzez stosowanie tej większej dawki potasu jest efekt dosyć fajny. Także tu możemy już sobie zapisać, potwierdzić, że nesaea Gold bardzo lubi potas. Oczywiście bez przesady, bo jak przekroczymy te 15 ppm, no to momentalnie zacznie nam wykręcać stożki. Także tutaj też takie moim zdaniem fajna zauważka, że jak zaczyna wykręcać nam stożki wzrostu tutaj przy nesaei Gold, no to prawdopodobnie będziemy mieli problem z potasem i magnezem. Albo będzie tego potasu za dużo, czyli równa się temu, że stosunek potasu do magnezu będzie rozjechany, tak? Bo będzie wtedy za dużo potasu, czyli ewentualnie albo ten potas przestaniemy podawać, albo dolejemy trochę magnezu i to nam się wtedy zrównoważy. Ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie należy moim zdaniem przesadzać z tym potasem, ponieważ inne roślinki na tym ucierpią i będziecie mieć popalone stożki też u innych roślinek. <clears throat> Także tutaj z rozsądkiem, delikatnie lejemy ten potas. Ja podaję potas, tak jak Wam wspomniałem wcześniej w filmiku, w formie KNO3, czyli Dajemy potas razem z azotem do zbiorniczka i jeszcze oprócz tego uzupełniam sobie tam jakąś tam minimalną daweczką samego potasu osobno przygotowanego, tak? Także ten potas u mnie w formie czystej wędruje do zbiornika i w formie KNO3. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o pozostałe roślinki, tutaj pewnie możecie zauważyć koło kosiarki nowa roślinka, nowa stara właściwie, Rotala Mini Butterfly. Bardzo mi się podobała kiedyś ta roślinka, miałem ją i w 112 i na początku tutaj w 300. Niestety nie byłem w stanie jej utrzymać, natomiast no w tym momencie ona ma około tygodnia czasu. No i tak powiem szczerze Wam, że pomału sobie rośnie. Ona jest już po pierwszym cięciu, także dużo z tych gałązek, które wystawały ponad tutaj nesaea Gold i trochę przyćmiły, że tak powiem, tam z tyłu limnofilebelem, no to zostały tutaj przeze mnie przycięte i wsadzone za nesaea Gold. Także tutaj taki fajny szpaler powinien wyjść, jeżeli chodzi o tą rotalę Mini Butterfly. Także tak to wygląda. Tutaj Araguja, rotala Araguja sobie rośnie. Z tyłu mamy Bakopę Colorate, też bardzo fajnie. Coraz więcej tej bakopy z racji tego, że jest przeze mnie dosyć mocno cięta, dlatego te główki też są o wiele mniejsze. No i jest ich więcej, tak? Także tam planuję sobie cały narożniczek, łącznie tam, gdzie ta rozbora sobie teraz pływa. Może aż do grzałeczki taki trójkątny narożniczek zrobimy sobie w tej rotali koloracie. No i ona tutaj przeze mnie będzie na pewno ostro piłowana, także nie pozwolę jej za bardzo tutaj rosnąć w górę. Bardziej będzie piłowana, żeby miała te główki jak najmniejsze i żeby też odrastała po prostu bardziej kolorowa z tymi małymi główkami, aniżeli po prostu długimi badylami, które dopiero przy samej powierzchni będą się wybarwiać. Tam, jak już wspomniałem, z tyłu Limnophila Belem, ona też została dosyć mocno, drastycznie przeze mnie skrócona, bo była tutaj do wysokości tej tutaj toniny Fluviatilis, także tutaj dosyć duże chaszcze się z tyłu porobiły. Toninę Fluviatilis trzymam taką długą, ponieważ jeżeli chodzi o toninę, aby rozmnożyć toninę, no to musimy poczekać, aż taka tonina, czy też Fluviatilis, czy jakikolwiek inny gigant, albo jakieś tam jeszcze inne toniny, Tocantis chociażby, one puszczają nam sadzonki nowe, ale od spodu. Nie puszczają nam tak jak typowa roślina, że przypuśćmy zetniemy sobie tą toninkę teraz w połowie, to ona nam na 99% zmarnieje i po prostu nic już z niej nie będzie. Nowe sadzonki nie wyrosną z tego odciętego miejsca, one wyrastają od spodu, czyli od spodu robi się po prostu co jakiś czas wyjmuje się roślinkę i tam, o tak jak widzicie, już jest dużo małych toninek Fluviatilis, które sobie tam po prostu rosną i one tam za jakieś 3-4 tygodnie będą mniej więcej wielkości tych tutaj. Także tak sobie rozmnażamy toninki i w tym momencie nawet jak chcemy sobie, że tak powiem, skrócić toninę, to lepiej jest ją po prostu wyciągnąć i od dołu skrócić, gdzie praktycznie toniny zawsze od dołu mają liście takie dosyć nieciekawe i to brzydko wygląda, natomiast im więcej światła dochodzi, to te liście brzydkie oczywiście zaczynają się niżej. Także jak chcecie sobie taką toninę Fluviatilis poprzycinać, to najlepiej od dołu i ją wsadzać, bo jak ją zetniecie tutaj, no to niestety ona Wam zmarnieje i chwila, moment już będziecie mieli po toninie. Także nie przycinamy od góry, tylko przycinamy raczej od dołu. Takie z moich doświadczeń. Tam z tyłu mamy Ludwigia Ovalis Pink, mamy troszeczkę Rotali Red Blood, która no niestety mi tutaj dosyć mocno zmarniała. Dobra, idąc dalej sobie tutaj, żeby zamknąć lewą stronę, mamy Alternaterę Reinecki Mini. Bardzo fajnie ta roślinka mi się tutaj rozrasta. Rozrasta się na tyle dobrze, że musiałem sobie tutaj po prawej stronie baniaka przyrosty dosyć fajne zaplantować w tym miejscu. Także Alternatera Reinecki bardzo mi się podoba, tym bardziej, że podobnie jak Lobelia Cardinalis Mini i Lobelia Cardinalis Wavy, właściwie Lobelia Wavy, nie wiem czy to Cardinalis się nazywa, ale Lobelia Wavy na pewno. Jak widzicie, wygląda bardzo fajnie, nie ma zielenic punktowych, co mnie bardzo cieszy, nie ma jakichś żadnych takich pyłów, syfów i tak dalej na tej roślince. Łażą sobie ślimaczki, ale powiem Wam szczerze, że ja też podejście moje do tych ślimaczków zmieniłem, ponieważ oprócz tych małych, które tutaj są w zdecydowanej mniejszości, gdzieś tam mi się z roślinkami przyplątały takie większe zatoczki i tak dalej, i po prostu te większe też robią robotę w postaci tego, że właśnie jak się pojawi już jakiś pyłek albo jak się pojawi jakiś syf na roślinach w postaci zielenicy punktowej, od razu pojawiają się ślimaki i to wszystko Czyszczą, czyszczą tak jak krewetki, także ślimaków nie wyrzucam. Od czasu do czasu, jak mi się tam jakiś napatoczy, no to oczywiście wyleci. Tych małych praktycznie nie ruszam, bo one i tak są zjadane przez te większe, także tutaj nie ma problemu, jeżeli chodzi o populację tych ślimaków. Natomiast od czasu do czasu rzeczywiście jak się zdarzy jakiś taki duży kolos, no to wtedy ewentualnie go wyczasnę, jak już mi wleci w ręce. Idąc tutaj jeszcze w lewo, Staurogyne repens, ktoś mi się pytał na streamie, po czym poznać, że nie ma żelaza w akwarium, że jest żelaza za mało. No to idzie poznać właśnie po tej roślince. Staurogyne repens bardzo reaguje źle na braki żelaza. Ona momentalnie dostaje żółtych liści i się rozpuszcza w wodzie. Także jeżeli Staurogyne repens będzie Wam się rozpuszczało w wodzie i będzie całe takie pożółkłe, to znaczy, że macie na pewno deficyt żelaza w swoim baniaczku. No dobra, idziemy sobie teraz w prawą stronę. Tu jeszcze mamy Rotale Sunset. No słuchajcie, oczywiście łapy mnie świerzbiły, musiałem tutaj przemeblowanie zrobić. No i powiem Wam tylko tyle na temat tej roślinki, że Rotala Sunset absolutnie nie lubi być dotykana. Nie, łapy precz od tej rośliny. Ona w momencie, kiedy jest dotykana, kiedy jest przesadzana, niestety pokazuje nam faka i dzieje się z nią to, co się dzieje, czyli po prostu zaczyna nam tutaj marudzić. Zaczyna bardzo mocno marudzić. Mi na tyle pomarudziła, że po prostu te najpiękniejsze łodyżki, że tak powiem, które delikatnie też zostały przeze mnie przycięte, no niestety nie wytrzymały presji i się wyprowadziły. Zostały tutaj dwie albo trzy sadzonki, które w tym momencie odbijają delikatnie tam osłonięte pogostemonem Kimberly, także one sobie tutaj pomalutku odbijają. No tyle Wam powiem na temat Rotali Sunset, bo <laughs> tutaj więcej niczego mówić nie trzeba. Ona po prostu, jak widzicie, zaczyna pomalutku odbijać, wybarwiać się z powrotem na ten kolor taki bordowo-czerwony. Także mam nadzieję, że tutaj już się więcej nie będzie na mnie gniewać. Ja już jej tutaj nie ruszam, niech sobie tam rośnie w spokoju. Podobnie zresztą jak Ludwigia White, która gdzieś tam jest zakopana, tam gdzieś prześwituje, ale też niestety nie lubi grzebania, co ja ostatnio robiłem namiętnie, bo jak widzicie, reorganizacja jest dosyć duża w zbiorniku. No i oczywiście Ludwigia White, jak to Ludwigia White. Ona niestety lubi wybierać wszystki syf, wszelaki pył, jakikolwiek, cokolwiek syfu się pojawi w toni wody. Od razu Ludwigia White to na siebie przyjmuje i się robi Ludwigia Green. A z Ludwigią Green to możecie już tylko iść do śmietnika. Niestety.
Nie odratujecie już Ludwigi Green. Jak już się oblepi glonami, no to rzadko kiedy ma na tyle sobie siły, żeby się z tych glonów oczyścić. Obok Ludwigi White mamy toninę, jak ona się nazywała? Czekajcie. Jak ta tonina się nazywała? Kurczę, już teraz nie pamiętam. Tonina, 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 Lotus Blossom. O. Tonina Lotus Blossom. Jak widzicie, te sadzonki są cały czas takie niepozorne, ale ja zauważyłem to, że o ile ta tonina rośnie na o wiele grubszym badylu, na grubszej łodydze niż tonina Fluviatilis, tamta, no to ta Lotus Blossom rośnie stosunkowo niska, ale też daje sadzonki od dołu. Tych sadzonek jest troszeczkę, są tam gdzieś wsadzone między tą Alternanthera Rosenberg a Pogostemon erectus i one sobie tam pomału rosną i czekają na przebicie się do góry. Lećmy sobie dalej tutaj. Tonina Lago Grande, Sygonanthus Lago Grande. Sygonanthus Lago Grande wygląda tak, jak wygląda. Czasami lepiej rośnie, czasami gorzej. Bardzo jest wrażliwa, bardzo wrażliwa, jeżeli chodzi o zmianę KH. Także jak mi tutaj KH podchodzi już pod jedynkę albo wyżej niż jeden, no to momentalnie zaczyna marudzić. No trudno, no trzeba po prostu mieć to na uwadze, mając takie rośliny. Tym bardziej tutaj Sygonanthus Gigant, czyli tonina Gigant inaczej też. Ona też, no niestety tutaj bardzo mocno reaguje na wszelkiego rodzaju zmiany KH. No i przede wszystkim braki żelaza lub też braki azotu. Momentalnie, jak widzicie, niektóre listki zaczynają się robić tam żółte, no i już wtedy kaplica, raczej takiej sadzonki nie odratujecie. Alternifolia tam sobie rośnie z tyłu, moja trawka regularnie jest przycinana o 50%. Ja po prostu odcinam dół. Wiem, że ona taki system korzeniowy sobie tam jakiś tworzy, ale ja ją po prostu wyciągam, dziabię ją w połowie i wsadzam z powrotem na swoje miejsce. Miejsce wolne między Lago Grande a właściwie nie Lago Grande, tylko Gigantem. Lago Grande tutaj, a Alternifolią. Ona sobie tam po prostu tam jest miejsce wolne na tą, no kurczę, na Pantanal. Także Ludwigia Pantanal, jak już będzie, to będzie w tamtym miejscu sobie rosła. Z tyłu mamy kabombę, ona to tam wiadomo, kabomba nie potrzebuje specjalnie niczego, żeby rosnąć, po prostu sobie rośnie. Też bardzo regularnie jest przeze mnie przycinana.
aby te główki były, aby ich było jak najwięcej, żeby te międzywęźla były też mocno skrócone, a nie po prostu zostawały takie duże przestrzenie między tymi poszczególnymi węzłami. Nowość, stara nowa roślinka, tutaj między Kabombą a Ludwigią Mini Esperet, Rotala HR albo Hera, albo jak to woli tam zwie i czyta jak mu się chce, HR, też taka nazwa funkcjonuje, także mam nadzieję, że tutaj ta roślinka jak już się zaklimatyzuje, to momentalnie zacznie się przeobrażać w tą formę taką pomarańczowo-czerwoną, którą też miałem wcześniej po lewej stronie w moim baniaku. Jak sobie włączycie pierwsze filmiki z 300, to na pewno będziecie widzieli, ona sobie tutaj mniej więcej w tym miejscu rosła. Także Rotala HR wraca do mnie tutaj i mam nadzieję, że tam sobie taką ładną góreczkę aż do samego narożnika zrobimy. Ludwigia Mini Esperet, no to tu nie będę nic mówił, bo to samo rośnie z siebie, tu nic nie trzeba robić. Limnophila Aromatica Mini. Bardzo fajna roślinka wylądowała tutaj w tym miejscu, już Wam też mówiłem ostatnio, dlatego że tutaj praktycznie żadna roślinka nie chciała mi sensownie rosnąć, a to jak widzicie rośnie wspaniale. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych roślin, jeżeli chodzi o formowanie tych roślinek. Jest kompaktowa, zwarta, można ją ciąć we wszystkie możliwe kształty i rośnie bardzo szybko, bardzo szybko odrasta. Im bardziej ją tniemy, tym mniejsze ma te odrosty, jeszcze ładniej wygląda z tymi takimi mniejszymi główkami, pąkami na górze. Także Limnophila Aromatica Mini jak najbardziej tutaj się sprawdza w tym miejscu. Znalazła swoje miejsce i tutaj sobie żyje. Dobra, wznowienie filmu po raz trzeci. Także tutaj mamy nasz wodospadzik, czyli Limnophilę Aromatica Mini. To jest ulubiona roślinka mojego pomocnika numer 3, który zresztą ze mną tutaj jest. Ostatnio nawet całą podmiankę wody ze mną robiła. Musiała obejrzeć każdą roślinkę, zbadać, dotknąć, popatrzeć, co się z nią dzieje. Która Ci się najbardziej podobała? No, która jest Twoja najładniejsza? Która?
Słaba podwodna.
Ta? A, sałata podwodna, tak. Tutaj macie Lobelia cardinalis mini. Sałata podwodna jest jej ulubioną roślinką, także pomocnik numer 3 sałatę podwodną lubi. No, a my tutaj, o zobaczcie, od razu rybki przyszły, bo rybki jak tylko widzą pomocnika numer 3, to wiedzą, że będzie jedzonko. Tu mamy jeszcze diodę CF, bardzo ładnie, bardzo fajnie wybarwia się tutaj, co też świadczy o tym, że poziom azotu jest taki sobie.
Czyli odpowiedni. Jest na tej granicy 10-12 ppm, więc tutaj też dioda CF się bardzo mocno wybarwia nam na różowy. Lecimy sobie dalej. Tonina Tocantis bardzo fajnie rośnie, dosyć szybko w górę idzie, teraz mocno wyszczeliła. Dalej mamy tutaj no, Ludwigię peruensis, tak się bardzo mocno trzęsie, bo akurat wyloty filtrów jeszcze nie są dobrze ustawione. Hedyotis salzmani, Cupea anagolidea, czy jakoś tak się ona zwała. Ja na to zawsze mówię anagalenska Cupea. No, powiem Wam szczerze, że po tych górnych tutaj listkach widać, że w końcu ta roślinka tutaj jakoś się zadomawia u mnie w zbiorniku. Miejmy nadzieję, że będzie z niej jeszcze pożytek. Tu oczywiście moja, że tak powiem, najfajniejsza roślinka, rotala florida. No po kolei już tam widzimy, że z dwóch sadzonek zrobiło się z cztery chyba. Także po kolei małymi kroczkami do przodu. Obok rotala Macrandra Mini typ czwarty. Powiem Wam szczerze, że nie mam siły do rotal Macrandry i po prostu ta rotala stamtąd wyleci prawdopodobniej na 99%. To samo też z rotalą Macrandrą, która tam z tyłu rośnie. Chociaż tamta nawet jeszcze jako tako wygląda, ale ja po prostu nie mam siły na rotale. Wspaniałe. No trudno. Tu jak Wam wspomniałem, Alternatera Reineki Mini. Tam zobaczcie, co wyrosło z tego, no jak to było? Jak się nazywała ta roślinka? 10 punktów dla tego, kto zgadnie. No nie pamiętam, no kurczę, teraz wyleciało mi z głowy, ale widzicie, z dwóch sadzonek tamtego tyle wyrosło. Umbrosum, o, Micranthemum umbrosum. Widzicie, jak się człowiek zmobilizuje, to jednak potrafi z odmętów pamięci wyłowić nazwę roślinki. Tu mamy kolejną sałatę podwodną, czyli Lobelię Wavy. Też jak widzicie, bardzo fajnie rośnie, bez żadnego syfu, bez żadnych ozdób w postaci glonów, także tu się bardzo cieszę. Hedyotis salzmani, tak jak mówiłem. Tutaj mamy jeszcze naszą kabombę belem płożącą, jak widzicie, trochę za bardzo się nam tutaj napłożyła i zrobiła już taką stertę, <laughs> nawet górkę bym powiedział. No i ślimaka mutanta, który sobie tutaj czyści alternaterę roznerwik. Także takie ślimaczki też sobie tutaj u mnie chodzą i ja je zostawiam, bo one co robią?
Sadzają glony.
No właśnie, zjadają glony, czyszczą nam listeczki z glonów. Także jak tutaj glony nie mają co robić, bo w większości przypadków warunki są takie, że nie mają co robić, ale tam jakby się gdzieniegdzie pojawiły, to od razu się pojawiają ślimaczki i je zjadają.
Także tutaj mamy to, Hygrophila araguja, teraz mi się przypomniało, więc do niej wracamy. No jak widzicie, też sobie tam rośnie jak zwykle, rośnie, bo rośnie, pewnie jest co po chwilę razem z małym Heńkiem jest zakrywana przez inne rośliny i tak po prostu na zasadzie ile mi się uda wyrosnąć, dopóki mnie coś nie przykryje, to urośnie. No i ostatnie dwie roślinki, właściwie trzy. Tutaj mamy no, Erio Taiwan i oczywiście moją Sperokarpę, bądź też Ludwigię Pilosę, jak to woli. Z tej padłej jednej sadzoneczki, no to zobaczcie, tutaj już bardzo fajnie się odrosły. To była odcięty szczyt od tej roślinki. Jak widzicie, ona dalej jest różowa, czyli wskazuje nam na to, że po prostu mamy azotu w sam raz, czyli tyle, bo ile. No i ostatnia roślinka oczywiście, której wcześniej nie powiedziałem, Erio Parkei, tam sobie rośnie. Także tak wygląda mój baniaczek na dzień dzisiejszy. Tyle z roślinek. Jak mówiłem, wypisała się tylko Rotala Mexicana Belem, bądź też Rotala Mexicana Red, jak kto woli nazywać ją. Mam nadzieję, że uda mi się do tej dosyć trudnej roślinki jeszcze powrócić. Także planuję jeszcze Pantanal, Red Cross, Mexicana Belem i jeszcze jakaś taka była Makeret. O, te cztery roślinki muszą koniecznie jeszcze trafić do mojego zbiornika i się tutaj zadomowić. Także jak widzicie, jest o co walczyć, jest z czym walczyć i na pewno będziemy walczyć. A tymczasem Borym Lasem żegnam się z Wami, ja i mój pomocnik numer 3. Mówimy Wam wszystkim cześć. Pomocnik numer 3, głośniej.
Cześć.
Cześć i co? Do zobaczenia w następnym filmiku.
Do zobaczenia w filmiku.
Tak jest. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. Hej.